W scenariuszu ten początek jest bardzo ważny, a więc jeżeli ktoś robi swoje wersje treści eksperckich, jeżeli będzie początek ciekawy, intrygujący, ciekawy, wprowadzi naszego widza dalej w świat liczb, cyfr, przekazów, które są być może trudne.
Mhm.
Tworzymy jakąś opowieść, po czym możemy ją spuentować lewopółkulowym przekazem.
A.
Dokładnie liczbami, cyframi poprzeć ją. W związku z tym ta opowieść lekko wprowadzi nas po prostu do tej treści, zainteresuje nas, zaciekawi.
Mhm.
Każdy ma prawo być nudny, ale nie każdy musi korzystać z tego prawa.
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs>
Sposób myślenia projektowego jest troszkę inny od myślenia analitycznego. Jest to myślenie pod tytułem, co jest tu ciekawe, co jest intrygujące, co jest wyraziste w danej opowieści.
Mhm.
Wyrazistość to jest coś, co działa, jakbyśmy założyli teraz, jak ja bym założył czerwony sweter, byłbym wyrazisty, prawda?
Oj tak.